Siemanko, słuchajcie, idziemy, mamy taki wyjazd do Warszawy i na pewno zalecę do ATV OTWOCK, ale tutaj zobaczcie, tak myślałem, żeby wjechać sobie na tą platformę i bo też chyba do Warszawy może jechać gościu i mógłbym w sumie wskoczyć tam i pojechać za darmo. Jesteśmy w Warszawie i idziemy odwiedzić ATV OTWOCK. Tak tu wygląda to z zewnątrz wejście. Idziemy, zobaczymy, czy pozwolą nam coś nagrać w ogóle. Idziemy, zerkniemy. Słuchajcie, tak na wstępie tylko chciałbym w ogóle podziękować całej ekipie ATV OTWOCK za to, jak nas tam przyjęli, bo powiem wam, że jak też tam przyjdziecie, ani jedna osoba, podejrzewam, też będzie tego zdania, że są bardzo mili, życzliwi pracownicy, cała ekipa, mówię, ATV OTWOCK, pan Piotrek, też go pozdrawiamy, porozmawialiśmy z nim trochę, bardzo fajny pan, pozdrawiamy go serdecznie, na pewno wam pomoże. No i jeszcze pan Adrian później przyszedł z nami, porozmawiał, zamienił kilka słów, też bardzo fajne podejście. Zobaczcie, nie przyszedłem kupić kłada, się rozejrzeć, nagrać coś i byli otwarci na to, żeby po prostu wszystko pokazać i porozmawiać z nami. Także mam nadzieję, że jak przyjadą teraz na Mazury, to się odezwą i z nami zrobią przejażdżkę na kładach. A i tu ta CF-eczka. O, i też te są właśnie. Trzeba pobrać.
Państwo was obserwują i tak dalej.
A dzień dobry, dzień dobry. Nie, tu ten się zapytałem, czy możemy ponagrywać, a my z Giżycka z tego. A ten to w ogóle byk jest tamten, o. To Overland już ten, nie? Ale jakiś taki wielki, ale ja to tej szybki, ja to nie wiem, ja to bym nie chciał mieć. Fajnie jak się jedzie może, bo nie dmucha na ciebie, nie?
Tak, no dokładnie. Znaczy ona i tak jest fajna, taka jest duża, nieduża, no ale taka jest ergonomiczna. Jest, nie wiem, 625 to jest taka szyba.
A tu można tylko wziąć zapłon, nie?
Proszę.
O, no to właśnie wizualizacja fajna. No, 5 tysięcy.
No to fajne faktycznie, no.
No.
Ostatnio nawet jak oglądaliśmy, nie?
Fajne, no.
Ale jednak na żywo no zupełnie inaczej wygląda, nie?
Na żywo w ogóle inaczej, lepiej wygląda
Niż w tym, no.
No ale to wszyscy tak mówią, jak przyjadą, że na żywo lepiej.
na żywo niż na... Na żywo lepiej wygląda niż na tym.
My się śmieliśmy, że on tak jak w internecie go człowiek zobaczył, to tak trochę jak żaba, nie?
No.
Tak, tak.
A, tego ręcznego, nie? Kurde, ja to już swojej G2 to już przestałem to używać i już się zapiekł tam, on kurde nie chce już. To jest, nie, tak jak u was widziałem ten Hapanargan.
No to wyłączamy generalnie.
Już bez sensu to w ogóle jest.
Po zakupie...
Na P i stoisz, nie?
Tak.
No.
Tam ze względu na homologację.
Tak, na homologację, no.
A tu właśnie mi pan opowiadał, że robicie też mudy na dwie osoby, tak? Homologowane?
A właśnie, też coś jest, no.
Jest taka opcja, no.
No bo to był problem przecież, bo wszyscy gadają właśnie, o nie da się, nie da, ja mówię przecież.
Aha, czyli... No ale tu... Tak, ale ogólnie rzecz biorąc jest z tym problem. Tu nie wszyscy chyba to ogarniają, nie?
No. No nie, no.
No tak. No myśmy kupujemy najpierw na siebie,
No.
Kurwa, to jest kawał sprzęta, kurwa.
później musimy zmienić całą homologację, tam cały przeprowadzić proces i finalnie sprzedajemy je już z homologacją dwuosobową, nie?
Fajna wyciągara. A ten też na sprzedaż, czy to, że on sprzedany, nie?
Nie, to już jest sprzedane.
Jakiś pewnie serwisik czy coś, czy co, czy po prostu doposażany, no.
Doposażany jest, bo tam robiliśmy chyba z pierwszych 100 km.
Kurde, te mudy mi się właśnie też bardzo podobają, nie ma co gadać. Ten mudzik to robi robotę, nie?
Mówię tutaj tak na nie ten.
Tak.
No, ja mówię, kurde, gdzie my ten? No. Motorki są fajne. Kurde, ten jaki fajny.
To normalnie, no wypożyczalnię, to w lewo na do lasu i cześć.
A tu też macie wypożyczalnię?
Kawasaki, no super sprzęt, ale to jest skład za 60 tysięcy złotych, tak?
Tak, no, ale...
No wiadomo, że to tu jest za 70 w podstawie, bo tu jest...
Tak, dokładnie. A tu cenę zrobisz, to się rzucają, albo jak były te cewki, te Black Edition, czy coś, co wrzucili za taką cenę, to się rozpłynęło, jak nie?
Mhm, no.
No.
Bo mi się te podobają, też małe też są fajne. Te. No, ale fajne właśnie, dla syna coś teraz. Myśleliśmy, tylko się uparł na tą, na motorynkę. <laughs> O, ten mudzik też fajny. No, na żywo też u nas nie ma, w sumie, nie, u nas nie ma, u nas tylko te CF-ki są G3, ale nie w mudzie, nie?
Tylko najgorszy minus, że jedna Normalnie musicie tego
Oj, ten, właśnie ten nowy GOES tutaj jest też.
Normalnie, my ściągamy takie, które robimy homologację.
Aha. Wtedy normalnie wsadzacie wszystko i normalnie dochodzi do
No, ten też spoko. A to ten nowy GOES, nie? Co jest? Znaczy mi się nie podoba przód tego kłada ogólnie.
Ogólnie może ci nie do końca on się śmiejemy, że to taka trochę żaba, nie?
Jakoś tak. No. No. Ale każdy jeden powie.
No ale się właśnie odróżnia tym, że nie jest taki opływowy jak wszystkie inne, nie?
No.
Tak, no.
Ale na żywo też inaczej niż na filmikach wygląda. Jednak to jest zupełnie inaczej, nie?
No to wiadomo, wiadomo.
Nie no.
No. Fajne to. Tu maluchy też są Kajo. A to Kajo to ten bro właśnie.
No, a ten jak śmiesznie wygląda.
No.
Schowki ma chyba tu.
Mhm.
A to mały ma schowek. Schowek tu ma mały. Tu ma te, aha, bo tu ma wiadomo, ta siatka taka tu jest.
A on z tyłu też miał.
Tu też ma jeden schowek.
On z tyłu miał tu.
Tu też ma jeden. Czekajcie, jeszcze tak zrobić. O tu. No spoko, do wizualizacji jest. A tu widzicie elektryki. Są. Tu chłopaki to tam mają, patrzę, roboty. Na zewnątrz, a tam jakiś policyjny w ogóle stoi chyba. Dla policji kładzik. Dla policji kładzik.
Tak.
Tutaj też chyba masz. A tu też jest ten. Jest tylko tak, no.
Nie, nie ma klimatyzacji.
O, już będzie chodzić. Już pyka. No.
A tu temperaturę płynu pokazuje 0 stopni.
Ile ma?
A było -1.
No, a czemu? A, no tak.
Fajnie, bo Adrian.
Tak? A, to idziemy. Dobra, idziemy. Dobry, panie. Nie, my chcieliśmy ten ponagrywać, bo tam pozwolił nam pan. I chciałem piątkę, że tak powiem, zrobimy z Giżycka. Ja u was też dużo części brałem. Dzięki za pomoc. A jak?
A ja, oczywiście.
<laughs> No i co, słuchajcie, idziemy, polecamy tutaj bardzo pan Adrian, bardzo fajny pan, porozmawialiśmy, pogadaliśmy. Ups.
Ups.
Patrzcie, dziki. A jak my tu przejdziemy?
Jak my teraz pójdziemy?
O, dziki są, ja pierdzielę. Dobra, zaraz wam w samochodzie dokończę.
Ale to z młodymi.
Czekaj, chodź. O kurde. A nie zaatakują samochodu?
Nie wiem.
<laughs> Trzeba uciekać. Zobaczcie. Dziki. Także słuchajcie, polecam tu pana Adriana. Kłady serwis, kupujcie. Bardzo, bardzo fajny pan, także i rozmowny. Mam nadzieję, że przyjedzie do nas i pojeździmy razem. Także co, dzięki za ten odcineczek, trzymajcie się, cześć.